dwudziestego drugiego kwietnia, we wtorek wielkanocny, maturzyści naszej archidiecezji udadzą się na Jasną Górę, aby zawierzyć ten najważniejszy moment w swoim życiu, czyli egzamin dojrzałości, ale też aby w ręce Matki złożyć swoją przyszłość, te najważniejsze i najistotniejsze wybory, jakich muszą dokonać w tym momencie życia. Zatem można powiedzieć, że Jasna Góra właśnie za kilka dni stanie się dla was domem, drodzy młodzi dziewczęta i chłopcy. Kiedy wraca się do matki, wraca się do domu. Mówię o tym, ponieważ tegoroczna pielgrzymka maturzystów, wasza pielgrzymka, będzie upływać pod znakiem przygotowania do kanonizacji Ojca Świętego Jana Pawła drugiego. Myślę, że tak ją zapamiętacie już na zawsze. Być może ktoś, słuchając tego, co mówię, myśli sobie: ja nie mam czasu, jeszcze muszę uzupełnić, poczytać notatki, przygotować się do egzaminów, nie wybiorę się na Jasną Górę. Chcę ci jednak powiedzieć, że to, co możesz tam przeżyć, może być naprawdę wielkim znakiem dla ciebie. Chociażby z tego względu, że będziesz miał o czym opowiadać swoim dzieciom, wnukom, że właśnie w roku kanonizacji największego Polaka, Jana Pawła drugiego, ty zdawałeś maturę i wróciłeś do Maryi. Chcę ci przypomnieć to, co młoda dziewczyna w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku powiedziała w imieniu wszystkich młodych podczas Światowych Dni, Dni Młodzieży właśnie na Jasnej Górze Janowi Pawłowi drugiemu. Powiedziała tak: Kochany Ojcze Święty, wróciłeś do domu, bo wróciłeś do Matki. Myślę, że takim domem jest Twoja i moja wiara, a zatem trzeba nam wrócić do domu, aby się w wierze zadomowić, jeszcze bardziej zakorzenić. Nie chcemy być ludźmi bezdomnymi. Dlatego jedziemy na Jasną Górę z maturzystami, aby ich, was tam powierzyć Maryi. Program pielgrzymki maturzystów będzie następujący. Na początku spotkamy się o godzinie dziewiątej trzydzieści w auli Ojca Kordeckiego i tam wysłuchamy koncertu ewangelizacyjnego zespołu Full Power Spirit. Będzie okazja do spotkania się z klerykami naszego seminarium oraz z przedstawicielami Duszpasterstwa Akademickiego Piątka. Będziemy mogli także usłyszeć o Światowych Dniach Młodzieży, które przeżyjemy już za dwa lata w Krakowie w dwa tysiące szesnastym roku. Najważniejszym momentem jednak całej naszej pielgrzymki będzie msza święta sprawowana w samo południe w kaplicy Cudownego Obrazu Matki Bożej, a po niej odbędzie się zawierzenie Matce Bożej maturzystów naszej archidiecezji, właśnie was, drodzy dziewczęta i chłopcy. Nie straćcie tej szansy. Przyjedźcie do domu Matki, aby powiedzieć jej trzy słowa. Jestem, pamiętam, czuwam.